Cześć, jak zawsze serdecznie witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić poncho, które składa się w większości z alpaki, dodatkowo ma jeszcze 23% jedwabiu i to jest cały skład włóczki, także ona jest naprawdę, powiedziałabym, dość ekskluzywna. Praca jest całkiem przyjemna, samo poncho naprawdę, obiecuję Wam, nie jest trudne w zrobieniu. No i mam nadzieję, że filmik będzie Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie lajka, no i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo regularnie staram się dodawać nowe filmiki. Moje poncho narzutkę będę robiła z włóczki Drops Brushed Alpaca Silk. To jest włóczka, która składa się w 77% z wełny alpaki i 23% z jedwabiu. No także myślę, że naprawdę fajna jakość materiału. Ona jest niestety dla osób, które być może dopiero początkują, troszeczkę trudniejsza, że tak powiem, w obsłudze, w pracy, bo jest mocno włochata. No efekt będzie, jak wiemy, przepiękny, natomiast w przypadku jakichś błędów, no prucie czasami może być dość problematyczne. Będę pracowała szydełkiem 4,5 mm, chociaż tutaj producent zaleca 5, ale akurat do tej pracy myślę, że 4,5 będzie jak najbardziej ok. No to zacznijmy. Pracę rozpocznę od zrobienia łańcuszka. Łańcuszek musi być tak długi, jak długą chcecie mieć tę narzutkę. Ja zrobię mniej więcej na 50-55 cm długości. Nie chcę, żeby ona była jakaś wybitnie długa. Praca na tej głównej części narzutki, na tej całej okrągłej części będzie bardzo, bardzo prosta. Będziemy pracowali tylko i wyłącznie słupkami, natomiast przypominam, ta włóczka jest mocno włochata, ona jest dość trudna do prucia. Także jeżeli macie wątpliwości co do swoich umiejętności, naprawdę skupcie się albo wybierzcie inny materiał, bo prucie już może być po prostu wręcz niemożliwe momentami. Zaczynam od zrobienia pętelki, w którą wkładam szydełko, pobieram i zaciągam ją lekko. Całą pracę generalnie, tą główną część robimy dość lekko. Nie chcemy mieć węzła z kłaczkami, a chcemy mieć po prostu bardzo fajną, ażurową pracę. No i teraz pracuję na łańcuszku, żeby zrobić bazę do późniejszych słupków. Przypominam, łańcuszek tak długi, jak długą chcemy mieć narzutkę. Także pobieram tą włóczkę i przeciągam przez tą pierwszą pętelkę. Mam pierwsze oczko łańcuszka zrobione i znów pobieram, przeciągam przez pętelkę. I pobieram, przeciągam przez pętelkę. Nie ma znaczenia, jaka będzie ilość oczek. Róbcie taki długi łańcuszek, jak długą chcecie mieć po prostu pracę. No to pracujemy aż do końca łańcuszka.
No to łańcuszek mam już w tej chwili na pożądaną przeze mnie długość zrobiony i rozpoczynam w tej chwili pracę nad pierwszym rzędem. Jak wspomniałam, będę pracowała na słupkach. Cała praca będzie na słupkach już w tej chwili, oczywiście poza golfikiem, ale to będę pokazywała później. No i jak robimy słupki, jak pracujemy na tym pierwszym rzędzie. Pobieram sobie włóczkę na szydełko, omijam tę pętelkę, z której wychodzi mi ta, którą mam na szydełku, omijam kolejną pętelkę, właściwie oczko łańcuszka, omijam kolejne i w trzecim oczku, tutaj pod te dwie nitki, nad jedną nitkę, no one są dość włochate, ale myślę, że widać, wkładam szydełko, pobieram włóczkę, wracam, mam trzy pętelki na szydełku, pobieram włóczkę, przekładam przez dwie z nich i następnie pobieram i przekładam przez kolejne dwie z nich. I pierwszy słupek mam zrobiony, ale te ominięte dwa oczka łańcuszka imitują mi już pierwszy słupek, dlatego właściwie traktuję tutaj pracę tak, jakbym miała już zrobione dwa słupki. No to kolejny słupek, z tego wychodził mi przed chwileczką słupek, no więc w kolejnym oczku łańcuszka robię to samo, pod dwie nitki nad jedną nitkę wkładam szydełko, pobieram włóczkę, wracam, pobieram, przekładam przez dwie pętelki, pobieram, przekładam przez dwie pętelki i zrobione mam już jakby trzy słupki. I kolejna, tutaj akurat mi się tak troszeczkę mocniej zaciągnęło, bo to jest właśnie to, o czym mówiłam. Zobaczcie, jeżeli początkujecie, możecie mieć problemy, bo normalnie troszeczkę węższe oczko łańcuszka nie byłoby dużym problemem, no ale już tutaj troszeczkę inaczej to wygląda, bo właśnie, bo po prostu te włoski nam się tutaj bardzo kochają i łączą, prawda, w jakieś no, niesamowite więzy. Dlatego ta praca po prostu z tego względu tylko i wyłącznie jest po prostu trudniejsza. Pracujemy w ten sposób do końca rzędu. Zwróćcie uwagę, że ja nie zaciągam tych słupków mocno, robię je bardzo delikatnie, bardzo luźno, ale tak ma być, bo chcę, żeby ta praca była bardzo taka lekka, ażurowa. Te kłaczki tak naprawdę nadają objętości pracy i ona sama w sobie, te jakby niteczki, które są w środku, które są bazą, nie muszą być mocno zaciągnięte. Jeśli jesteście mimo wszystko dość początkującą osobą w szydełkowaniu, a mimo wszystko porwaliście się tutaj na tę pracę, co zresztą super szanuję, no to przyznam Wam, że praca na pierwszym rzędzie jest najmniej wygodna, no bo jest po prostu zawsze problem, za co tą pracę chwycić, ale nie przejmujcie się, to nie jest tak, że cała praca będzie tak wyglądała. W późniejszych rzędach, już nawet w drugim rzędzie będzie wygodniej, no bo już będziemy chwytać za pierwszy rząd, a nie za ten cieniutki łańcuszek, no który no nie jest zbyt wygodny do chwytania, żeby mieć jakieś podparcie do pracy. Pracujemy do końca rzędu. Ja nie liczyłam moich oczek nawet, nie ma to znaczenia. Znaczenie ma długość, zrobiłam właśnie na jakieś 55 cm łańcuszek i tak długi chcę, żeby ten mój, żeby ta moja narzutka, to moje ponczo było. Pracujemy do końca rzędu na słupkach.
Powoli kończę ten pierwszy rządek. Jak widzicie, już same słupeczki są przerobione na łańcuszku. Zostały mi do przerobienia 3 oczka łańcuszka, także robię ostatnie 3 słupki. Ostatnie oczko łańcuszka to jest to tutaj przed pętelką, od której zaczynaliśmy robienie łańcuszka. I ostatni słupek w tym rzędzie mam w tej chwili zrobiony. Drugi rząd rozpoczynam od zrobienia dwóch oczek łańcuszka, które imitują mi znów pierwszy słupek. Odwracam i te dwa oczka łańcuszka są nad ostatnim słupkiem z poprzedniego rzędu, dlatego drugi słupek robimy nad tym słupkiem, tutaj pod dwie nitki u góry, w tym lekko po lewej oczku, które jest nad słupkiem. Także znów pobieram włóczkę na szydełko i nad tym drugim słupkiem pod te dwie nitki, które tutaj są, wkładam szydełko i robię słupek. I znów nad kolejnym trzecim słupkiem od końca, znów tutaj u góry pod te dwie nitki wkładam szydełko i robię słupek. I nad kolejnym, i nad każdym kolejnym słupkiem w tym rzędzie robię słupek i pracuję do końca rzędu. Pokażę Wam później jeszcze tylko, jak kończymy rząd, bo chcę zwrócić uwagę, w którym miejscu się wbić, żeby nie robić za dużo bądź za mało, żeby praca się nie rozchodziła bądź nie zwężała. No i będziemy pracowali później już tak długo, jak duży chcemy mieć obwód tego naszego poncho, tej naszej pelerynki. No ale to za chwileczkę wszystko będę pokazywała. Także pracujemy do końca rzędu. Powolutku kończę drugi rząd i zostały mi tutaj do przerobienia 3 słupki. Tutaj mamy dwa słupki i na końcu mamy ten łańcuszek, pamiętacie, który ominęliśmy te pierwsze dwa oczka łańcuszka i mówiłam, że one imitują nam pierwszy słupek. I o tym musimy pamiętać, bo jeżeli będziemy go pomijać, myśląc, że tutaj właśnie jest ostatni słupek, no poniekąd ostatni słupek prawidłowy tutaj jest, ale za nim właśnie jest ten łańcuszek jeszcze, w który również musimy się wbić. Także ostatni słupek w słupku w tej chwili robię, tak? I tutaj właśnie mam łańcuszek z dwóch oczek i w niego wbijam się, w to górne oczko. Aha, pobieram włóczkę oczywiście najpierw.
I tutaj robię ostatni słupek. Musimy o tym pamiętać, bo inaczej zacznie nam się po prostu ta praca zwężać. No i zaczynam trzeci rząd, również dwa oczka łańcuszka. On będzie dokładnie tak samo robiony jak poprzedni. No i znów nad ostatnim słupkiem mam te dwa oczka łańcuszka, które imitują nam słupek i o których na końcu kolejnego rzędu będę musiała pamiętać. Nad drugim słupkiem od końca wbijam się pod dwie nitki i robię słupek. Nad trzecim również pod dwie nitki robię słupek. Ale to już wiecie jak, bo już przepracowaliście w tej chwili dwa rzędy słupków, teraz robimy trzeci, więc tutaj nie ma żadnego zaskoczenia i rzeczywiście go nie będzie. Natomiast na koniec znów tutaj mam łańcuszek z dwóch oczek. Pamiętajcie, jak będziecie pracowali już na końcu trzeciego rzędu, zobaczcie, jak ładnie to teraz widać. Tu jest słupek, tu jest słupek, tu jest łańcuszek, ale zobaczcie, traktujemy go tak jak słupek, bo wtedy mamy równą ilość słupków. Jeżeli zaczniemy go pomijać, myśląc, że to jest ostatni słupek, no to wtedy praca właśnie w ten sposób zacznie nam iść. Pracujemy tak długo samymi słupkami, aż uzyskamy ten obwód, który uzyskać chcemy. Także trochę pracy przed nami, ale myślę, że przyjemnej pracy. Także do zobaczenia, jak będziemy łączyli sobie to poncho w całość. No dobrze, przerobiłam sobie do tej pory całą tą długość, która tak naprawdę będzie obwodem mojego poncho. No i teraz będę łączyła tutaj te dwa brzegi, czyli ten i drugą stronę razem, a następnie u góry będę zwężała, żeby stworzyć finalnie golf. Pokazuję u góry w komentarzu, jaka jest łączna długość przerobionej pracy do tej pory i ile w moim przypadku wyszło mi rządków. No to zabieramy się do łączenia. Dobrze, zaczynam teraz łączenie tych dwóch brzegów, żeby zamknąć to w jedną tubę, którą następnie będę od góry obrabiała sobie golfem. Oczywiście pokażę to za chwilę. Tą pracę, którą tutaj skończyliśmy, tę pracę, no to mamy u góry słupki, prawda? Czyli mamy u góry, tak jak robiliśmy zresztą słupki, będziemy wkładać szydełko pod te dwie nitki nad każdym słupkiem. To mamy z tej strony. Z tej z kolei drugiej strony mamy początek pracy, tak? No bo jak sobie przejedziemy do końca, no to tutaj mamy właśnie początek łańcuszka, który robiliśmy i on sobie tutaj szedł na całą, całą, całą długość. No i tutaj zaczynaliśmy na tym łańcuszku robić słupki, czyli tutaj z kolei na górze będziemy mieli tylko po jednej nitce i będziemy wkładać szydełko pod jedną nitkę. Także składam sobie te dwa brzegi teraz i zaczynam łączenie. No i teraz tak, tutaj mam zakończony ostatni słupek.
Czyli jestem jakby nad ostatnim słupkiem z ostatniego rzędu pracy. No więc analogicznie wbiję się w ostatni, a dokładnie pierwszy słupek tutaj z tego rzędu, który robiłam na łańcuszku. Znając życie, był to pewnie po prostu było to oczko łańcuszka. Pobieram włóczkę, przeciągam przez to oczko, przeciągam przez tą pętelkę, którą miałam na szydełku i mam połączony tutaj pierwszy słupek z tego rzędu, z tej części, jakby z tej końcówki, z pierwszym słupkiem z tej części. No więc teraz wkładam szydełko pod dwie nitki nad drugim słupkiem. W tym miejscu nie nabieram włóczki oczywiście na szydełko, wkładam pod te dwie nitki. Następnie tutaj nad drugim słupkiem, ale tak jak mówiłam, pod jedną nitkę, no bo tu mieliśmy łańcuszek, nie było tutaj jeszcze tych dwóch nitek. I przeciągam, pobieram włóczkę, przeciągam przez tą jedną pętelkę i przeciągam tutaj przez podwójną nitkę, którą miałam nad słupkiem i przez pętelkę, którą miałam na szydełku. Generalnie robię oczka ścisłe, łącząc teraz pracę. No i nad trzecim słupkiem teraz z tego rzędu znów pod dwie nitki szydełko. Następnie tutaj w tym rzędzie, tu mam trzeci słupek, także nad tym trzecim słupkiem pod jedną nitkę i znów pobieram, przekładam przez tą jedną, pobieram, przekładam przez tą dwie i pobieram przez pętelkę, którą już miałam na szydełku. I znów nad czwartym słupkiem pod dwie nitki, nad czwartym słupkiem pod jedną nitkę i znów pobieram, przekładam przez jedną, pod jedną właściwie przekładam pod dwiema i przekładam przez tą pętelkę, którą miałam teraz na szydełku. I w ten sposób pracuję, aż dojadę tutaj do końca tych dwóch brzegów. Kończę sobie łączenie już tych brzegów. Tutaj mam tą luźną nitkę, nie od której zaczynałam łańcuszek, no i kontynuuję. Tutaj zostały mi jeszcze do połączenia trzy słupki. Tutaj mam słupków 2, raz, 2 i tutaj w łańcuszek, który udawał mi pierwszy słupek, wbiję się tutaj w początek tej pracy pod supełkiem, który jest na początku. No i pobieram włóczkę, przeciągam przez tą pętelkę tutaj pod tymi dwiema nitkami z ostatniego słupka i przez tą, którą miałam na szydełku. No i teraz pracę mam już połączoną w jedno.
No i <clears throat> przepraszam, i zaczynam robić golfik. No na razie mam tutaj bardzo dużo, bardzo szeroką tą pracę, tak samo szeroki będzie dół i dół ma taki zostać. Natomiast tutaj będę zaczynała robić golf, czyli będę musiała tę moją pracę sobie zwęzić, prawda, żeby ona się rozchodziła w dół noszenia, ale u góry pod szyją była wąska. No i o ile tam mieliśmy górę łańcuszka, górę słupków, było dość łatwo, no to tutaj już tak do końca łatwo nie będzie, dlatego że tutaj mamy bok pracy, prawda, mamy słupki widziane od tej strony. I teraz tak, pod każdy słupek z każdego rzędu, ten skrajny, no w przypadku jakby tej pracy były to albo dwa oczka łańcuszka, albo słupek, ale nie ma to znaczenia. Pod każdy rząd w tą górną część wbiję się i zrobię jeden słupek. Ale zanim zacznę pracę, przełożę sobie całą tą część, całą tą pelerynkę, to poncho na prawą stronę. No bo tutaj to łączenie widzimy ze strony lewej, łączenie od strony prawej wygląda dokładnie w ten sposób i to chcę, żeby było oczywiście moją stroną prawą. Także przekładam na drugą stronę i zaraz do Was wrócę, bo tutaj mam trochę rozciągniętej włóczki. No to jestem już na stronie prawej, jak widzimy. To jest ta strona, którą widzieliśmy przy łączeniu oczkami ścisłymi. No i teraz rozpoczynam pracę półsłupkami, chyba powiedziałam słupkami w poprzednim fragmencie, półsłupkami. Na początku robimy półsłupki i teraz, tak jak mówiłam, na każdy rząd będę robiła po jednym półsłupku. No więc tak, w pierwszy rząd w ten skrajny słupek albo dwa oczka łańcuszka bez znaczenia wbijam się. Tu mam tę luźną nitkę, którą będę teraz w pracy chowała. Obejmuję tą nitkę również pracą. Pobieram, przekładam przez dwie pętelki. Tu mamy ten pierwszy rządek. Drugi rządek, także znów albo pod, albo w słupek, bądź dwa oczka łańcuszka. Pobieram, przekładam. Kolejny rządek. Pamiętajmy, że ta luźna włóczka niech będzie sobie w środku, niech ona będzie objęta tym wzorem. I kolejny rządek. Luźna włóczka w środku będzie objęta i półsłupek. I kolejny rządek. I kolejny. Jeśli macie wrażenie, że ta praca się Wam zaczyna tutaj ściągać, to macie bardzo dobre wrażenie i tak ma być. Także w każdy kolejny rządek półsłupek i cały czas jeszcze obejmuję tę luźną nitkę moimi półsłupkami i ona za chwilkę mi już zupełnie zniknie.
O. I kolejny, i tu już właściwie jej w tym momencie już nie będzie. Także luźna nitka mi zniknęła. Pracuję do końca okrążenia, tak sobie właśnie przerabiając półsłupkami. Pamiętamy, każdy rządek, nad każdym rządkiem niech będzie jeden półsłupek. I spotkamy się tutaj na początku pracy, gdzie zrobiliśmy oczko łańcuszka. Albo nie zrobiliśmy. Kończę to pierwsze okrążenie. Tutaj ściągnęłam już część mojej pracy. No oczywiście, jak wiemy, ona nie jest jeszcze tak wąska jak golf, ale spokojnie zmierzamy w tym kierunku. No i teraz tak, tutaj mam przedostatni słupek przerobiony półsłupkiem, pod ostatnim słupkiem również robię półsłupek. I teraz tutaj w ten pierwszy półsłupek robię oczko ścisłe. Następnie robię oczko łańcuszka. I będę zwężała moją pracę dalej. Nie mogłam tego zrobić od razu, bo gdybym opuszczała tutaj, nie wiem, co dwa, co trzy rzędy, to zrobiłyby się po prostu takie dziury. Tego na pewno nie chcemy przecież, prawda? No więc teraz tak, zrobiłam oczko łańcuszka i jakby tutaj w tym miejscu... Co to jest za dźwięk? No i teraz tak, w tym półsłupku zrobiliśmy oczko ścisłe. Omijam kolejny półsłupek i w jeszcze następnym robię półsłupek. Następnie znów omijam kolejny półsłupek i w kolejnym znów pod dwie nitki półsłupek. I znów omijam jeden i pod kolejny półsłupek. I w ten sposób omijam i pod kolejny półsłupek. I znów omijam jeden pod kolejne dwie nitki półsłupek. Pracuję w ten sposób do końca okrążenia, praca zwęża nam się znów jeszcze bardziej. Ok, kończę już to drugie okrążenie redukujące. Tutaj mam te moje oczka ścisłe, czyli połączenie dwóch brzegów. Tutaj zrobiłam półsłupek, także omijam to miejsce. Gdzieś tutaj w kolejnym zrobię sobie oczko ścisłe. Naprawdę nie ma to w tej chwili jeszcze znaczenia, dopiero jak zaczniemy już robić właściwą część golfu. No i teraz tak, powiedzmy, że zakończyłam to drugie okrążenie redukujące. Ja sobie już na tym etapie się zatrzymam. Nie wiem, ile robiliście tutaj tych rządków, być może dużo więcej i chcecie, żeby ta praca była na golfie, że tak powiem, jeszcze węższa, albo może chcecie, żeby była szersza. Ja tutaj się zatrzymuję. Jeśli chodzi o mój, jak to powiedzieć, jeśli chodzi o moją szerokość golfu, no to tutaj mi wychodzi jakieś 20, nie wiem, 4 cm, 25, coś koło tego.
I ja tak sobie już tutaj teraz to zostawię. I na tej bazie, którą stworzyłam, w moim przypadku na dwóch rzędach półsłupków, tak to wygląda w tej chwili, będę robiła już golfik. Golfik będę robiła standardowo ze słupków. No i tutaj oczywiście już będzie istotne, gdzie kończymy, gdzie zaczynamy rząd, bo to po prostu będzie widać. W tym naszym bałaganiku ściągającym nie jest to naprawdę absolutnie istotne. No jak widzicie, tutaj ładnie nam się już ta praca zwęziła u góry. Zwęziła, zwężyła. Na dole jest oczywiście taka sama jak na początku, czyli luźna i tak zostanie do samego końca. No to rozpoczynam robienie golfu. No będzie to banalne, ale oczywiście pokażę. No więc pierwsze okrążenie golfu, jeżeli robimy słupki, no to rozpoczynam od dwóch oczek łańcuszka. Imitują mi jak zwykle pierwszy słupek. No i teraz mamy tutaj z poprzedniego okrążenia półsłupeczki. W każdym z nich będę robiła po jednym słupku. Oczywiście już nic nie będę redukowała. Także włóczka na szydełko i w pierwszy półsłupek wbijam się. No mało może tu widać, bo te kłaczki są. I robię pierwszy słupek. W drugi wbijam się i robię drugi. No dużej filozofii tutaj oczywiście nie ma, ponieważ już na słupkach w tej pracy pracowaliśmy. W trzeci, trzeci. Dokładnie 1 do 1 w tym okrążeniu drugim zwężającym, w każdym półsłupku pod dwie nitki robię po jednym słupku i pracuję do końca okrążenia. Kończę pierwsze okrążenie z słupków, tutaj właśnie rozpoczynające tak naprawdę prawdziwą część mojego golfika. No i zostały mi do przerobienia, tu mam pierwszy łańcuszek z dwóch oczek w tym okrążeniu, także właściwie nie, właściwie został mi do przerobienia tylko jeden słupek. No i teraz w tym łańcuszku z dwóch oczek, który rozpoczynał mi to okrążenie, robię oczko ścisłe. I zamykam okrążenie. No i początek golfika mam. No to teraz znów dwa oczka łańcuszka. No i znów robię w każdym pojedynczym, nad każdym pojedynczym słupkiem po jednym słupku. No czyli jak robimy <laughs> słupki nad słupkami, no to już w tej pracy to naprawdę wiecie. Także pod dwie nitki i słupek. I nad następnym pod dwie nitki i słupek. No tu nie ma żadnej filozofii. Pod dwie nitki i słupek. I pracuję dalej. No i teraz znów, jak dojadę do końca okrążenia, to tu przerobię sobie ostatni słupek nad tym poprzednim i w łańcuszek znów zrobię oczko ścisłe, a następnie znów dwa oczka łańcuszka jako słupek nad słupkiem Dokładnie łańcuszek imitujący słupek. Nad kolejnym słupek, słupek, słupek i w ten sposób będę przerabiała sobie tyle okrążeń, no bo tutaj zasada jest działania prosta, aż uzyskam no długość tak naprawdę, wysokość golfika, którą chcę mieć, a chcę go sobie jednocześnie później jeszcze wywijać. No wy oczywiście robicie na taką wysokość, jaką chcecie, no i spotkamy się na końcu, jak już golfik będę miała gotowy.
No to poncho mam już w tej chwili kompletnie zakończone. Mam nadzieję, że ta praca, tak jak obiecałam na początku, nie była dla Was trudna i pracowało Wam się przyjemnie zarówno na wzorze, jak i właśnie na tej włóczce, której ja przynajmniej do tego mojego wzoru użyłam, jeżeli używaliście takiej samej. Zachęcam do zalajkowania, jeszcze bardziej gorąco zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, ponieważ regularnie wrzucam nowe filmiki, jak wiecie, albo i jeszcze nie, bo nie subskrybowaliście. Jeśli jeszcze dodatkowo zaznaczycie dzwoneczek, no to będziecie dostawali powiadomienia o nowych filmikach, które na tym kanale się pojawiają. Zachęcam również do komentowania, bo to pomaga mi zwiększać zasięg mojego kanału, no i dzięki temu rozwijać go. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.